No proszę, nawet gaśnica jest.
Dzień dobry panu. Możemy gablotę na godzinkę zostawić?
Nie, no przykro mi, ale raczej nic z tego nie będzie.
No ale dlaczego?
Bo widzi pan, komplet mamy i nic, normalnie nic nie da się zrobić, panie. No, chyba że, jak to się mówi, jak się da, to się zrobi. <laughs>
Ty, Grucha, masz jakieś pieniądze?
No co ty? Zupełnie spłukany jestem.
Widzi pan, no bo my nie mamy pieniędzy.
To niedobrze, szanowny panie, bo widzisz pan, my naprawdę nie mamy już miejsca na parkingu.
Co, panie, nie dogadamy się czy jak?
No sam nie wiem.
My się nie dogadamy.
Panowie, znajdźcie mojego wnuka. Ten gówniarz przesiaduje całe dnie na ławce z tymi swoimi koleżkami i nic ze sobą nie robi. To znaczy robi, ale nie chce nawet o tym myśleć. Narkotyki, panowie, narkotyki! Sprowadźcie go tutaj, a może uda mi się go zagonić do jakiej roboty.
A w zamian możemy tu zostawić furę?
I nic nie zginie?
No jasne. To znaczy tak, możecie. I nie. Nie zginie nic, w sensie.
Ej, a może ja powinienem rzucić to wszystko w diabły? Jak pan sądzisz, he?
Nie da się ukryć, że przed panem bardzo kiepska przyszłość. Choroba szalonych krów, ptasia grypa, inne takie przypadłości. To zagrożenie dla działalności mięsno-gastronomicznej, no nie?
Ta. Życie jest pełne niespodzianek.
Panie, ja mógłbym godzinami o takich oto opowiadać, bo ja mieszkałem wtedy w Ołomunii pod Sosnowcem i przyjechałem wtedy do Warszawki, no bo wie pan, tu rodzina mieszkała i mnie wtedy do siebie przyjęli, żebym nocował, czy nawet <laughs> śniadanie jakie zjeść mógł, chociaż pieczywo tu gorsze zawsze było, aniżeli tam u nas pod Sosnowcem. No bo ja wtedy peklowaną psininą handlowałem. <laughs> Ej, no więc o czym to ja?
To absolutnie fascynująca opowieść, ale kolega czeka na bardzo ważny telefon.
Z zagranicy.
<laughs> Szysz?
Że co?
Może panowie chcecie się w to lub owo zaopatrzyć?
A co masz?
O, same dobre, najlepsze rzeczy. To na co jest popyt. Mam zielone do płuca i białe... Nie, no wiesz, o co chodzi. Ale przede wszystkim to, co na osiedlu płonie najjaśniej, czyli Helen.
No to masz teraz okazję, aby się wykazać.
Sam nie mogę uwierzyć, że to robię. Czy ty, buraku, nie widzisz, że tutaj jest młodzież i że młodzieży nie wolno ścierwa sprzedawać?
No ale panowie, no co wy? Normalnie...
Co wy? Jacy wy? Że jak? Że niby kolega jest cham?
Wiesz, kto jesteśmy? Wiesz, kto jesteśmy?
Kozacy z Wybrzeża, no rany boskie! Przecież ja o was słyszałem!
Fajnie, że masz dobry słuch, pajacu.
Ale masz niefart, ziomek. Mój kolega ma dziś zły dzień.
Masz normalnie 2 sekundy, żeby mnie z oczu zejść, łachmyto.
No już, panowie, bez nerwów. Git gitara przecież. Ja się zmywam. Już mnie nie ma. Zrozumiałem, no przejęliście rewir. Uff.
No co jest? Ech, fast fooda chciał mnie ukraść.
Nie chcę sobie ubrudzić rąk.
A, widzę, że pan obrotny jesteś.
Jak to?
On mi chciał fast fooda zabrać. Ten spadł w zieleniaka, pan hips, jak normalnie Boga kochajmy, rozumiesz pan? Tego fast fooda żeś zabrał.
Ty, słuchaj, Fred, a tobie się nie wydaje, że ten koleżka jest jakiś taki dziwny?
To na pewno sprawka tego tajemniczego faceta z brodą. To jak? Chce pan tego fast fooda z powrotem?
<laughs> Nie, nie, ależ pan go sobie zachowaj. Ja rozumiem, że czasy są ciężkie, trzeba robić co się da. Zawsze to powtarzam.
To dzięki, no tak. Dziękuję. No proszę, bandaż, woda utleniona, te sprawy.
Doskonale.
Ani jej nie otworzę, ani jej nie zabiorę.
Słusznie. To byłoby bez sensu.
Cześć, przygłupy.
Ej, no co jest?
Straż Obywatelska to właśnie jest. Co to za spożywanie alkoholu w miejscu publicznym?
Jaki alkohol? My tu co najwyżej soki owocowe pijemy.
Dobra, dobra. Kończcie ten szajs. Który z was jest wnukiem stróża parkingowego?
Stróża? Nie mogę, <laughs> he, he, he.
Zamknij furtkę, bijacz! O co chodzi, panowie? Bo to chyba tutaj o mnie chodzi.
No to chodź z nami, bo dziadek cię woła, wiesz?
Twój dziadek ma do ciebie sprawę, więc chodź z nami na parking.
Ej, to twój dziadek to normalnie zabiera nam miejsce pracy, nie?
Yo, shut the fuck up, man!
Ej, człowieku, nie idź z nimi! Źle im z oczu patrzysz, wiesz, o co chodzi.
Nigdzie z wami nie idę.
Co? Dlaczego?
No bo niby dlaczego miałbym, co? Nie znam was, cholera wie, jakie macie zamiary. Sam rozumiesz, że to bez sensu, żebym teraz z wami szedł.
Śmietnik jak śmietnik. Nie chcę, nie zrobię tego. No nie zmusisz mnie. Śmietnik. O, co ja widzę?
Co widzisz? Przecież ten płot można sekatorem pociąć. Nie powinniśmy zostawiać tu fury.
Weź, Fred, zabierz ten olej.
Co ty? To gajerek za 1500 euro.
Olej to. Masz bliżej.
Nie chcę.
Na tej poręczy można się nieźle ślizgać.
Skąd wiesz? Jeździłeś kiedyś na desce, czy co?
Nie, grucha, ja jestem po prostu spostrzegawczym facetem.
Ała!
Bardzo ładnie, Flower. <laughs> Robisz postępy, chłopie.
To grucha jest. Nie mogę oddychać. Krew zalewa mi oczy. Tak bardzo mnie wszystko boli.
I właśnie dlatego, drogie dzieci, należy pamiętać o wszelkiego rodzaju zabezpieczeniach. O wypadek, zwłaszcza na desce, nie trudno.
I już mam wodę w kieszeni. Zawsze powtarzam, że bandaż powinien być zawsze pod ręką. No, to już wszystko powinno być w porządku. Jak godni zaufania obywatele, opatrzyliśmy twoje rany.
No, a teraz jest mi głupio, że im nie wierzyłem.
To ja już pójdę, nie? Do domu albo co? Co tak będę samotnie na ulicy krwawił?
Dozo.
Nara.
O Jezus, ale mnie ta noga napiżdża.
Widzę, że jednak jesteście całkiem do rzeczy. Skoro chciało wam się opatrzyć zioma, to chyba mogę wam zaufać. No dobra, oka. Pójdę do dziadka i sprawdzę, o co bieg. Ale jak to jakaś ściema, to lepiej uważajcie, ja tu wszystkich znam. Dźwiedzia, małpę i starszego Filona, to są wariaci, człowieku. Więc wiecie.
Dobra, dobra, idź już stąd.
Panowie, jak wam się udało odnaleźć mojego wnuka?
No wie pan, to kwestia dedukcji po prostu.
Dziękuję wam bardzo, panowie. A ty idź, szoruj do tamtego tira i weź sprawdź, czy nie trzeba tam kół, aby wymienić.
Dobrze, dobrze, już idę.
Oczywiście, teraz możecie już panowie zostawić tutaj samochód.
No i super.
O ja...
Alleluja! Czyżbyś przestał we mnie wierzyć, Fred?
Nie, no gdzie tam? Nic z tych rzeczy.
Widzę, żeś dobył kompana z lochu. To mnie cieszy.
Dlaczego?
Dlaczego? On pyta dlaczego? Ano dlatego, że czeka was zadanie zgoła niebagatelne. Zadanie, które przekraczać zdaje się możliwości ziemskich sił stojących w obronie porządku i religijności. Naszego Pana to dręczy, tak, tak, On dał mi siłę. Zwiedziliście blokowisko, więc pewnie wiecie, co jest plagą tego miejsca. Wszyscy o tym mówią. Musicie, niczym współczesny Dawid, stanąć przeciwko baronom narkotykowym. To oni winni są wszystkiego. To oni sprzedają młodym to, co najgorsze. To oni zasiali nasienie diabła pośród tych ludzi, a nasz Pan tego nie pochwala. O nie! Nasz Pan tego nie pochwala!
E?
Bóg zsyła na ziemię swojego posłańca, który każe nam zlikwidować dwóch dealerów?
Poza tym każdy od czegoś zaczyna.
Fred, czy mam przypomnieć ci perspektywę cierpień wiekuistych? Czy mam przypomnieć ci, co czeka tych, którzy odwrócili się od Pana?
Nie, nie, już zabieramy się do roboty. A co dokładnie mamy robić?
Ha?
To właśnie owi baronowie. Al-Kadach Serik, czyli właściwie bardzo groźny terrorysta, obywatel...
O, Arab.
I ten, o czym to ja? Aha, jest jeszcze lokalny rekin narkotykowego biznesu, znany w przestępczym ćwierćświatku jako Złe Oko. Oto szatańskie pomioty, zrodzone w pierwotnym grzechu babilońskiej nierządnicy.
Powaga?
Proszę mi nie przerywać! Wy musicie zlokalizować ich kryjówkę, wytropić niczym lisy i musicie wystawić tych bandytów policjantom. Ja zajmę się resztą i sprawię, że odpowiednie służby będą w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Panu niech będą dzięki!
To niemożliwe. Jak chcesz tego dokonać, co?
Normalnie. Mam taką moc. Dostałem ją od Stwórcy. Alleluja!
A czy tobie nie wydaje się to wszystko trochę naciągane?
Tylko pamiętajcie, będziecie musieli niepostrzeżenie zniknąć z miejsca, gdzie będą pojmani gangsterzy. Z waszą reputacją nikogo nie przekonacie, że byliście tam przypadkowo. Poza tym, Fred, pamiętaj, że ty oficjalnie nie żyjesz. Pan jeszcze nie zadecydował o twoim zbawieniu.
Zaczyna mnie to coraz bardziej niepokoić.
Nie musisz tego mówić. Pomyśl, jak ja to wszystko odbieram.
Na waszej mapie zaznaczyłem kilka miejsc, które powinniście odwiedzić. Odwiedzić, by nieść tam słowo Pana. Chwalmy Pana!
Centrum handlowe, liceum, opuszczony plac na skraju blokowiska. Nie napracowałeś się, przyznaj się.
Nie oceniaj dnia przed słońca zachodem. To dzieło mistrza chwali.
A co się stanie, jak już się uporamy z tymi od narkotyków?
Wtedy zakończy się twoja misja próbna i wyruszycie na północ, do Raciborza Zdroju, gdzie będę na was czekał. Tam przekażę wam wasze właściwe zadanie. Zadanie od Boga!
Racibórz Zdrój, zadanie od Boga.
Jasne.